Ale piękny dzień. Muszę znaleźć jakąś pracę, bo ledwo mi starczy na opłacenie rachunków. Muszę sobie zrobić śniadanie. O, tu jest jakiś kubek z piciem. Muszę jeszcze znaleźć coś do jedzenia. Zobaczę, czy coś w lodówce zostało. Kurczak. Mój ulubiony. Tylko muszę znaleźć jakiś talerz jeszcze. Chyba tutaj gdzieś miałem w szafce. Hop. Talerz. I widelec jakiś jeszcze. Umyję go. Okej. I teraz mogę już zasiąść do jedzenia. A, jakie to było dobre. Muszę pojechać teraz do biura pracy. Dobra, otworzę mój dom. Hop. Zamknę. Do samochodu muszę wsiąść. Dobra, jadę. Jestem tu, tylko gdzie jest jakiś parking? O, chyba widzę. Muszę zaparkować tutaj. Tu jest jakiś parking. Zaparkuję tu. Ja siądę do samochodu. Dzień dobry.
Witam w biurze pracy. Jaka praca pana interesuje albo jakie ma pan wykształcenie?
Mnie interesuje praca drwala.
Okej, czyli tak. Za jedno drewno będzie pan dostawał 25 zł.
Są jakieś niebezpieczeństwa podczas tej pracy?
Tak są. Musi pan ścinać drzewa tak, żeby na pana nie spadło. Będzie pan pracował 6 godzin dziennie od 8 do 16.
Dziękuję. A kiedy zaczynam?
Od jutra.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Teraz muszę kupić jakieś jedzenie. A, już jest noc, ale w końcu dojechałam do tego sklepu. Zatrzymam się tutaj na chwilę. Dzień dobry.
Witam w sklepie. Czy mogę panu czymś pomóc?
Gdzie znajdę kubki i gorącą czekoladę?
Wszystko jest po lewej.
Dobrze, dziękuję. Ja poproszę ten kubek.
To będzie 50 zł.
Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Mamy pieniądze.
Dobra, teraz muszę pojechać do domu i się przespać.
Rozumiesz, ukradłem go. Sprzedałem kubek czekolady za 50 dolarów.